Pamiętacie, mam nadzieję, wypracowania na jutro o wojnie z 1812.
Zupełnie zapomniałem o tej pracy. Nie ma mowy, żebym napisał 20 stron w jedną noc. Nic nie wiem na temat tej wojny z 12. Nigdy nas o niej nie uczyła.
Ja dam pracę z ubiegłego roku. Takie są zalety powtarzania klasy.
Gdzie ja odłożyłam okulary?
We włosach wpięte.
Coś jakoś nie widzę.
Nadal we włosy wpięte.
A gdzie moje włosy?
O nie. Chyba nie będzie pani mogła przeczytać naszych prac. Szkoda, bo tyle napisałem.
Nie ma tak łatwo. Okulary do czytania to mam. I mam okulary do szukania okularów do czytania.
Jak będziemy mieć szczęście, to się jutro rozchoruję.
Nie liczyłbym na to. Ona żyje już tak długo, że uodporniła się na wszystkie choroby znane ludzkości. Nigdy nie opuściła dnia zajęć. Nawet na wakacje nie pojechała.
Co ty, nigdy nie wzięła urlopu? To okropne.
Nie dla ludzi chadzających na plażę, gdzie mogłaby ich przestraszyć nieapetycznym negliżem.
Mr. Young.
Adam, nie znasz kogoś, kto by się zaopiekował panem Tickleschmotzem? Chciałam go zostawić w hotelu dla gryzoni, ale tam aż się roi od szczurów.
Zajmę się nim.
Jadę sobie do cioci na parę dni i nie mogę go zabrać.
Zajmę się nim. Jestem rozsądny, odpowiedzialny, czuły też. I kiedyś będę świetnym mężem, ojcem i w sumie mógłbym się już zamknąć.
Ale zdajesz sobie sprawę z tego, że opieka nad chomikiem to wielka odpowiedzialność?
Jestem nauczycielem. Codziennie jestem odpowiedzialny za zdrowie swych uczniów. Jestem jak dorosły. Tak! Dziś ciasteczko!
Teraz zbiorę wasze prace na temat wojny z 12.
Momencik! Jeszcze tylko podpis.
A dziś zaczynamy ekscytujący nowy temat. Kto z was słyszał o wojnie w 1812?
Telegram dla pani Bern.
To ja.
Droga pani, stop. Informuję z radością, że wygrała pani tropikalny rejs na morzu. Stop.
A nie pamiętam, żebym zgłaszała się.
Statek wypływa dzisiaj. Stop. Jeśli zbiera pani pracę, stop, to stop.
Ale się cieszę. Jeszcze nigdy niczego nie wygrałam. Raz było blisko, jak był wyścig balonów dookoła świata. 81 dni.
Tu są bilety i potrzebne informacje.
Tak? No to co, wyruszam! Slap, opiekuj się proszę klasą.
No dobra. Teraz będzie tutaj troszeczkę inaczej niż było. Kto słyszał o wojnie w 1812?
A? Zbudowałem ci specjalny chomikotron. Powodzenia, młodzieńcze, i miłej zabawy życzę. No, a później powiesz mamusi, jaki jestem cudowny.
Z kim ty rozmawiasz?
O, z panem Tickleschmucem.
A, rozumiem. Ja swojego nazywam Slab Junior. Tak, kocham swojego chomika.
Z czym do mnie przychodzisz?
Mogę zadać pytanie? Jak nauczyciel nauczycielowi.
No możesz?
Gdy uczeń odpowie na pytanie źle, jak mocno go uderzasz?
Slab, nauczyciele nie biją uczniów. Na przykład ja jestem bardzo spokojny. Jak spotkasz Echo, możesz wspomnieć o tym w rozmowie.
Przed tym czy po tym, jak powiem jej, że chomik zdechł?
Co? Nie, to się nie dzieje. Nie rusza się! Dalej, panie Tickleschmutz, nie odchodź! Można! Można!
Stary już po nim. Po nim.
Jak do tego doszło?
Mnie nie pytaj. Ja tu uczę historii.
Pan Tickleschmutz nie żyje, a Echo wraca już jutro. I co ja mam jej powiedzieć? O nie! Cześć, Echo! Dobrze się bawisz u cioci? Okej, pa! Nie, wszystko jest jak trzeba. Okej, pa! Ty chciałabyś pogadać z panem Tickleschmucem, ale on jest chomikiem.
Pisku pisk. Chrupu chrupu.
Tak, faktycznie brzmi nieźle. Okej, cześć.
O, super, kupiła to. A brzmiałem tak podobnie do Slaba Juniora.
I co ja teraz zrobię?
Pożyczyłbym ci Juniora, ale słaby jest z ciebie opiekun.
To by się i tak nie udało. Chomik na wymianę musiałby być dokładnie taki sam. Ha! Dokładnie taki sam. No tak, dam jej klona.
Doskonały pomysł. Klaun potrafi pocieszyć. Ma taki czerwony nos i buty duże.
Słabe. Klon to zbudowana na bazie genomu dawcy jednostka identyczna.
No wiem przecież. Dlatego tak dużo ich wychodzi z jednego auta.
A! To pewnie jest port.
Witamy panią na pokładzie!
O! Przepiękny szkuner, nie ma co.
To będzie jego dziewiczy rejs. Uczyni pani honory? Trzask! Tłucze się szkło.
Hurra! <laughs> No dobrze, chłopcze, bierz moje rzeczy.
Pragnę zauważyć, że jestem tu kapitanem, ale zawołam dla pani chłopaka od bagaży. Tragarz! Dzień dobry, w czym pomóc? Co tam jest? Może trzeba było napisać tę pracę?
Przepraszam, czy to jest szafka?
Tak, owszem. To szafka kryjąca morskie tajemnice.
Szkoda, że nie mam okularów.
Tu jest pani kajuta. Na pewno chce sobie pani odpocząć.
Żartujesz sobie? Jestem na wakacjach. Chciałabym zrobić coś tak szalonego, by zbudzić się jutro rano z ogromnym poczuciem wstydu. Jest tu gdzieś pole do szafelblata?
Pięknie. Genetycznie identyczny. Do tego karmiony hormonami wyrósł jak należy w ciągu jednego dnia.
Ach, chciałbym, żebyś sklonował mnie. Mam tu cały stos prac do ocenienia. Wiesz, uważam, że system edukacji ogranicza naszych młodych.
Mam nadzieję, że Echo pomyśli, że to...
Pan Tickleschmootz! Mów, co zrobiłeś z moim chomikiem.
A gdzie ja to...
Bo nigdy go nie widziałam takiego radosnego.
Czekaj chwila. Skąd wiemy, że to jest prawdziwa Echo?
Wow! Kochana, grasz jak diablica!
Z drogi, krowo! Co ona robi na środku pola? Rozum jej odebrało?
Za dużo wysiłku, chyba jesteś przemęczona.
Bzdury. Co najwyżej może trochę zgłodniałam. Jest tu jaka mesa?
Co takiego?
Jadłodajnia. Na parowcach zawsze serwują doskonałe dania.
Jasne, ale nic nie podają przez najbliższe pół godziny, więc spróbuj może zagrać z nami w limbo.
Cześć, Echo. Co tam u pana Tickleschmutza? Tego chomika, którego mi powierzyłaś, a którego ci oddałem.
Chodzi ci o tego?
No troszeczkę spulchniał, ale spokojnie. Wystarczy, że trochę poćwiczy.
Co niebywałe, jak bardzo można wygiąć ciało, gdy zdejmie się podwiązki.
Witam, witam panią. Czy skusi się pani może na osobuko?
Brzmi ciekawie, ale dziękuję, nie.
To może życzy pani sobie krab alaskański królewski w sosie? Albo le baron au pieczeń? Może też pani zajrzeć do dziecięcego menu. Jest makaron z serem albo kurze nuggety. Nikomu nie powiem.
Chyba odpuszczę sobie lunch.
Co? Powiedziała mi pani... To znaczy Frankiemu, on jest menadżerem rejsowym. Mówiła pani o głodzie.
To prawda, ale nie powinno się jeść pół godziny przed pływaniem.
Pływaniem?
No z delfinami. Wszystko było opisane w folderze.
O, Franki!
Czekaj, twój uczeń zjadł całą kredę?
Wszystko w porządku?
Tak, wspaniale! Tylko upuściłem kredę. O tak.
A powiedz, jak tam ćwiczenia pana Tickleschmutza? Schudł troszeczkę?
Aha.
Pan Tickleschmutz jest ogromny! Adam, co się dzieje z tym chomikiem?
To pewnie reakcja alergiczna na hormon wzrostu.
Dałeś hormon wzrostu panu Tickleschmutzowi?
Skąd? Jego klonowi.
Klonowi? Co jest z moim chomikiem?
Zdechł.
Bardzo to było delikatne.
Czego chcesz? Jestem nauczycielem, a nie jakąś dobrą wróżką.
Naprawdę mi przykro.
Nie wierzę, że odszedł. Kochałam tego zwierzaka.
To on żyje?
Chomik zombie!
Nie rozumiem, leżał w tunelu, cały był sztywny, nie oddychał.
Tam był? Przy kratce wentylacyjnej?
Tak.
No to on nie był martwy, po prostu spał. Niska temperatura może spowodować, że chomiki nagle hibernują.
<laughs> Co, ty nie wiedziałeś tego? Jesteś przecież nauczycielem. Wkurza mnie to, że zatrudniają tu takich nieuków.
Hej! Stworzyłem gigantycznie wielkiego chomika, to chyba jest osiągnięcie.
Osiągnięcie to by było, gdyby nie uciekł.
O nie! Nie ma go!
Ej, nie zostawiajcie mnie z ożywieńcem!
Myślałem, że znajdziemy wielkoluda w stołówce.
Nie dziwię się, że go tam nie było. Orzechowy sorbet był niesmaczny. No natomiast słuchaj.
Co to?
Dobra, wyniosłam krabią nogę.
Nie! Tamto!
To gniazdo.
Wojna w 1812.
Tam! Na pewno zobaczyli chomika. Z innego powodu by nie krzyczeli.
Ach, co za piękne i dostojne zwierzę. I inteligentne. Prawie jak człowiek. O! Syreny! O! Ale mam dziś historię do opowiadania w klubie.
W jakim klubie? To znaczy...
No w klubie. Na pewno tu jest jakiś klub z orkiestrą. A może wystąpi jakieś ciacho we fraku i zaśpiewa na jazzowo? No.
Chyba słyszę tę przerośniętą bestię.
Przerośniętą bestię? Według tego bestiariusza jestem stosunkowo niewielki. Troszeczkę większy od ogra, ale mniejszy od Minotaura i Yetiego.
Slab! Jedzenie miało być dla chomika. Próbujemy go znaleźć.
Może spójrzcie za siebie.
Aaaa!
Okej, spokojnie, mam pewien plan. Na razie!
Dobry chomik. Pamiętasz mnie? Tatuś?
Ej! Zakaz biegania po korytarzu!
Jakoś coś mało ludzi. Pewnie wszyscy siedzą w kasynie. Hazardziści.
Panie i obrusy!
A, powiedział obrusy zamiast panowie. <laughs>
Złóżcie dłonie w akcie oklasków, albowiem przed wami jedyny i niepowtarzalny Apollo Bigos! Dziękuję, dziękuję. <laughs> Ale wspaniała dziś publiczność. A zwłaszcza ty. No dobra, ekipa. Zapodajcie groove, żeby tatuś zadensował.
Ale my dopiero co zaczynamy grać.
Nie wiem, to zagrajcie chociaż gamę. Do, re, mi. Spójrz mi prosto w oczy. Rozumiemy się. A powiedz, mogę do ciebie mówić mała mi fa fa? Mi fa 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 sol la si do.
Co za cudowna piosenka. Ostatnio słyszałam ją, będąc małą dziewczynką.
A! O nie! Spokojnie. Dobry chomik. Dlaczego mi tak zimno? Może już umarłem? Au! Nie? Chyba jeszcze jednak żyję.
Mówiłam, że mam plan. Znalazłam panel sterujący od klimatyzacji i rozwaliłam go. <laughs> Klima może szaleć przez parę tygodni.
Czyli chomik teraz hibernuje? Echo, jesteś genialna! Znaczy, nie tak dosłownie. Osoby genialne stanowią bowiem wyjątkowo niewielki odsetek społeczeństwa, ale i tak dobra robota.
Dobrze, że udało ci się odwrócić działanie hormonów wzrostu.
Ha, teraz pan Tickleschmootz ma kolegę.
To naprawdę niezłe, że można klonować zwierzę. A z człowiekiem też tak można?
Nie, no oczywiście, że nie.
Au!
Derby, co kombinujesz?
Zamieniam twoją salę w saunę. Kiedy ja znajdę czas na napisanie pracy?
A ty wiesz, że wszystkie wypracowania zniszczył ogromny chomik?
Ogromny chomik? Dlaczego sam na to nie wpadłem?
A tutaj jesteś, Apollo. To była dla mnie na pewno najpiękniejsza noc tego stulecia.
Będę o tobie pamiętał, pani lisico.
Nie pozwolę ci zapomnieć. Mam w planach wykorzystać wszystkie dni urlopu, które uzbierałam przez lata i przedłużyć swój rejs.
Słucham?
Dlaczego tu nagle zrobiło się tak zimno?
A ponieważ nasz niekompetentny kapitan wpłynął niechcący na arktyczne wody. I coś się boję, że wpadniemy na górę lodową!
O nie! Znowu to samo! Żegnaj, mój Apollo. Kocham cię bardzo.
Obiecaj mi, że się nie poddasz. Tak nigdy, przenigdy. Nieważne, co by się działo. Obiecaj, proszę. I nigdy obietnicy nie cofaj.
Obiecuję ci to. Nigdy, przenigdy się nie poddam. I nigdy cię nie puszczę.
Puść mnie! Tonę!
O, są moje zapasowe okulary. O,
Tonę!
o, witaj, Derby. Czy oddałeś mi już swoją pracę?
Wszystkie prace zostały zniszczone przez wielkiego chomika.
Myślisz, że tak łatwo można mnie nabrać?